Mamy następujące równanie. X razy x odjąć 4 to się równa 0. Jak to równanie należy rozwiązać? No z tego, co widzę, tutaj mam mnożenie dwóch liczb. I teraz zastanawiam się, kiedy iloczyn dwóch liczb będzie równy 0? No wtedy, gdy załóżmy pierwsza liczba jest równa 2, a druga liczba jest równa 0. Wtedy iloczyn takich dwóch liczb jest równy 0. Kiedy jeszcze? Wtedy, gdy pierwsza liczba jest równa 0, a druga jest jakąś inną dowolną liczbą. Wtedy iloczyn takich dwóch liczb jest równy 0. No to wróćmy do równania. Ten iloczyn będzie równy 0 wtedy, gdy x będzie równy 0 lub x minus 4 będzie równe 0. No więc pierwsze równanie mamy już rozwiązane. Teraz jeszcze rozwiążmy to równanie. Patrzcie, dodaję 4 obustronnie i otrzymuję, że x równa się 4. Zatem zbiorem rozwiązań tego równania są dwie liczby 0 oraz 4.